Państwo, witamy serdecznie. Bardzo dziękujemy za przybycie. Dzisiaj chcielibyśmy naszą konferencję poświęcić jednej, ale za to niezmiernie istotnej sprawie. Wysłaliśmy do Państwa zaproszenia, które mają w sobie dosyć ważną i niestety złą treść. Mianowicie mówimy o tym, że pan prezydent Piotr Klimowicz podejmuje działania niezgodne z prawem w stosunku do Miejskiego Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej. Niestety mamy na to już twarde dowody. Przypomnę, że dwudziestego dziewiątego lutego Rada Miasta podjęła oświadczenie, które ma być podstawą do podejmowania działań zmierzających do podziału spółki M P E C, a potem przekazania części jej majątku jako aport, jako mniejszościowy aport dla spółki prywatnej, której zadaniem będzie dostarczanie ciepła mieszkańcom, ale zanim to na dobre się zacznie, ta spółka ma wybudować gigantyczną elektrociepłownię. Koszty budowy tej elektrociepłowni obciążą mieszkańców.
Gigantyczną na nasze warunki.
No, miliard złotych to jest kwota, a tak jest szacowany koszt, zresztą nie do końca wiadomo, jaki to będzie koszt, ale również i takie kwoty padają. Możemy mówić o znaczących kwotach, w ogóle jest to poziom budżetu miasta, to jest poziom rocznego budżetu Olsztyna. I szanowni Państwo, w czasie, tej, w czasie tego, tego posiedzenia Rady zwracaliśmy uwagę na kilka spraw. Ja nie będę ich omawiał szczegółowo, natomiast na jedną chcieliśmy zwrócić uwagę w sposób szczególny. Mianowicie to, że dysponowanie majątkiem gminy na mocy oświadczenia, a takie zostało wystawione przez, zostało przegłosowane, podjęte przez Radę Miasta, jest niezgodne z prawem, jest niezgodne z ustawą o samorządzie gminy.
Podjęte.
Szanowni Państwo, zapowiedzieliśmy wówczas, że zrobimy wszystko, aby nie dopuścić do, do tej transakcji, tej operacji. I między innymi wykonaliśmy następujące działania. Zwróciliśmy się do pana wojewody, żeby objął nadzorem tą decyzję Rady Miasta, mimo że jest to nazwane jako oświadczenie, ale uważamy, że pan wojewoda pełniący z urzędu i na mocy ustawy nadzór nad samorządem powinien sprawdzić, czy rzeczywiście w formie oświadczenia tego typu e, dysponowanie majątkiem może się odbywać. Naszym zdaniem oczywiście nie. Dostarczyliśmy też panu prezydentowi, ale też i przewodniczącemu Rady Miasta e, wezwanie do naprawienia błędu formalnego, e, a więc formalnie rozpoczęliśmy drogę do tego, aby wskazać, że to oświadczenie jest i konsekwencje z niego wynikające są po prostu niezgodne z prawem. A konsekwencje były następujące. Rada Nadzorcza spółki M P E C podjęła uchwałę, która zezwala prezydentowi, czyli walnemu zgromadzeniowi spółki, rekomenduje podział spółki i operacje, o których mówiliśmy wcześniej, czyli wniesienie aportem mniejszościowym do spółki prywatnej.
Rekomenduje.
Taka uchwała Rady Nadzorczej została podjęta, mimo że poinformowaliśmy całą Radę, że będziemy to oświadczenie, na które powołuje się Rada Nadzorcza, negować. Następnie, Szanowni Państwo, zwróciliśmy się też do wojewody, o tym mówiłem, ale w międzyczasie zapytałem, bo myślę, że ogromny autorytet prawniczy w Polsce, mianowicie Biuro Analiz Sejmowych, czy tego typu operacje, czy tego typu działania można podejmować w formie oświadczenia, a nie uchwały Rady Miasta. Ponieważ otrzymałem tą opinię, ona jest datowana dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące czternastego roku. Pozwolę sobie przeczytać nie całą, całość Państwu doręczę, natomiast te najważniejsze, najistotniejsze fragmenty tej opinii. Teza opinii. Zgodnie z artykułem osiemnastym ustęp drugi punkt dziewiąty ustawy o samorządzie gminnym, Rada Gminy podejmuje rozstrzygnięcia w sprawach majątkowych gminy przekraczających zakres zwykłego zarządu, należących do wyłącznej kompetencji właściwości Rady w formie uchwały, a nie oświadczenia. To jest jednoznaczna teza, która została w tej opinii prawnej Biura Analiz Sejmowych przedstawiona. I na zakończenie chciałbym Państwu odczytać ostatni akapit, nie mniej istotny, który jest podsumowaniem całego dokumentu, który, jak powiadam Państwu, przekażę w tej chwili. Podobny pogląd prezentowany jest w piśmiennictwie. Komentatorzy podnoszą, że uchwała nie jest jedyną, lecz główną formą uzewnętrznienia woli Rady. W praktyce organ stanowiący podejmuje także apele, wnioski, rezolucje, stanowiska i tak dalej. Uchwała jest jednak tą formą, w której Rada wypowiada się, realizując swoje ustawowe kompetencje wynikające w szczególności z artykułu osiemnastego ustęp drugi ustawy o samorządzie gminnym oraz przepisów materialnego prawa administracyjnego. Ponadto uchwała jest jedyną formą wypowiadania się organu stanowiącego, nawet wówczas, gdy stanowisko to jest jedynie wyrażeniem zamiaru podjęcia jakichś działań w przyszłości, czy tylko ich zapowiedzią. Dokładnie tak, jak mamy do czynienia z oświadczeniem, które zapowiada podejmowanie działań. A więc, Szanowni Państwo, mamy prawo twierdzić, że mamy podstawy ku temu, że decyzje, które są podejmowane na podstawie tego oświadczenia, są niezgodne z prawem, są nielegalne i z mocy ustawy nieważne. O tym informujemy, poinformujemy tych potencjalnych udziałowców, w planowanej spółce. O tym wczoraj poinformowałem pana prezydenta Grzymowicza, który być może dzisiaj podejmuje tego typu decyzję, dlatego że na dzisiaj na godzinę dziewiątą była wyznaczona, jest wyznaczona, nie wiem, być może się odbywa, być może nie, e, posiedzenie, walne zgromadzenie e, wspólników. Jednoosobowo jest to prezydent miasta, który być może podejmuje, być może już podpisał decyzję odnośnie podziału spółki. Chciałbym, przedstawiłem wczoraj, przekazałem tę opinię panu prezydentowi e, i musi sobie zdawać sprawę, że to, co dzisiaj podpisuje, jest po prostu z mocy prawa nieważne.
Przy pełnej świadomości tego wszystkiego.
Przy pełnej tego świadomości. Zostało to też przekazane do, do prezesa zarządu M P E C dzisiaj rano.
Proszę Państwa, my podejmowaliśmy jako klub radnych Prawo i Sprawiedliwość, podejmowaliśmy działania od początku. Ja zgłaszałem wniosek do porządku obrad tej sesji dwudziestego dziewiątego lutego, aby zdjąć ten punkt z porządku obrad dokładnie z takim samym uzasadnieniem, stwierdzając, że Rada nie może podejmować tego typu decyzji w formie oświadczenia. No niestety zlekceważono ten wniosek, a ma to bardzo poważne konsekwencje prawne, albowiem oświadczenie nie podlega nadzorowi wojewody i nie musi być przestrzegany tryb uchwałodawczy, jaki jest przewidziany dla normalnych uchwał. Czyli praktycznie w tej chwili pan prezydent może powiedzieć, że no, otrzymał od Rady jakąś tam zgodę, a radni mogą powiedzieć, no pan prezydent o czymś nas tam zawiadomił, a my bez żadnych konsekwencji udzieliliśmy mu zgody, bo uważamy, że dobrze czyni. No, w ten sposób nie można operować wielomilionowym majątkiem, a przede wszystkim przekazywać zobowiązania. Rynek ciepła w dwustutysięcznym mieście na trzydzieści lat w prywatne ręce. Tak działać nie można. My zwracaliśmy na to uwagę wielokrotnie, ale w całej tej, w całej tej koncepcji, w całym tym projekcie, który jest realizowany już praktycznie od czterech lat, zmieniło się praktycznie wszystko. Zmieniały się koncepcje źródła ciepła, sposobu jego zasilania, od gazu poprzez węgiel, teraz, teraz proponuje się śmieci. Nie zmienia się tylko jedno. Chęć przekazania większościowych udziałów prywatnemu inwestorowi. Co to oznacza? To oznacza nie mniej niż więcej, że miasto traci można powiedzieć, nadzór właścicielski nad tym wielkim majątkiem i nad tym wielkim rynkiem. Od tej pory wszystkie decyzje będą podejmowane w ramach prywatnej spółki. Nie będą potrzebne żadne przetargi, nie będą e, potrzebne decyzje personalne. Będą podejmowane przez większościowego właściciela, albowiem prawo spółek e, mówi, że ten, kto ma większościową, większościowe udziały, ten jest e, decydentem. I ja chcę po raz kolejny zadać to pytanie, dlaczego tak ma być? Dlaczego przez rządzącą obecnie w mieście ekipę jest forsowana ta jedna, jedyna koncepcja, że ciepłem w Olsztynie ma zarządzać prywatna spółka na zasadach komercyjnych? Przypominam, że w dniu dzisiejszym firma M P E C jest spółką miejską i działa na zasadach e, niekomercyjnych, to znaczy e, generowany zysk jest przeznaczony na odtworzenie jej e, mocy produkcyjnych, ale nie ma obowiązku generowania zysku e, ponadto, zarabiania na tym. Firma prywatna, jej celem jest zysk, a więc ten zysk będzie egzekwowany, bo nie po to prywatny inwestor wchodzi do spółki, żeby na tym tracić albo, albo dokonywać tutaj e, jakichś aktów charytatywnych. Wielokrotnie o tym mówiliśmy. Ja niestety muszę stwierdzić, że w ostatnim okresie pan prezydent Grzymowicz i, i wspierająca go Platforma Obywatelska starają się podjąć jak najwięcej inicjatyw inwestycyjnych i to bardzo drogich, bardzo kapitałochłonnych inwestycji. Podpisuje się niemal codziennie nowe, nowe zobowiązania, ogłaszane są nowe przetargi i naprawdę należy się zastanowić, kto za to wszystko w przyszłości będzie płacił. Ta sprawa ma jeszcze inny aspekt. Jest to naszym zdaniem pewna próba obejścia prawa, albowiem jeżeli ta spółka prywatna podejmie inwestycję, to ta wielomilionowa inwestycja, można powiedzieć nawet miliardowa, bo cały przepływ środków w ciągu trzydziestu lat to będzie cztery, cztery miliony, cztery miliardy sześćset milionów złotych, niewyobrażalna dla normalnego człowieka kwota. Wtedy ta inwestycja nie będzie liczona do budżetu i nie będą obowiązywały wszelkie progi, wszelkie progi ostrożnościowe, a więc jest to ewidentna próba obejścia prawa i to też będziemy podnosić. Na koniec takie, wydaje mi się, zobrazowanie sytuacji. Oto Jesteśmy rodziną, która ma dom, może być nie, nie najnowszy, w którym popsuła, popsuła się grzałka w piecu, no ale ojciec, głowa rodziny mówi, to my sobie teraz wybudujemy gazony, fontanny, nowe podjazdy, a ten piec to weźmiemy jaką, jakąś firmę, która nam ten piec wymieni i będziemy płacić w ratach przez trzydzieści lat grube pieniądze, no bo w tej chwili wolimy mieć piękny podjazd i, i nową bramę na przykład. No nie wiem, czy to jest najlepsza forma gospodarowania w tym mieście.
Prosimy o pytanie.
Ja mam takie pytanie, bo nie wiem, może kwestia datowej czepialności się. Tutaj pan, panowie powiedzieliście dwudziestego dziewiątego lutego tego roku, ale luty miał dwadzieścia osiem. To o ten rok chodzi? Bo nie wiem. Luty chyba? Czy może to...
Nie, dwudziestego dziewiątego stycznia.
Właśnie, bo luty miał dwadzieścia osiem, więc żeby tutaj...
Bardzo dziękujemy za czujność.
Ja bo pamiętam, bo, bo rozmawialiśmy...
Nie, nie, nie. Czas ucieka naprawdę bardzo, bardzo szybko i, i niewątpliwie.
No właśnie. Czyli to chodziło o styczeń, tak? To było na Radzie w styczniu, nie luty.
O styczeń, tak, dwudziestego dziewiątego stycznia.
Bo ten rok nie jest przestępny chyba, jak się nie mylę.
Nie, nie, nie.
Tak, dwudziestego dziewiątego stycznia.
Przepraszamy za, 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 za
Tak, tak, tak.
Stycznia. Dobra, dobra, właśnie tak od razu jakoś ten.
ten błąd.
Czyli to, rozumiem, że y, droga teraz będzie taka, że informować odpowiednie osoby, żeby jakoś to było ruszone, tak? Rozumiem. Wojewoda, tak?
Wojewoda dostał informację, przekażę mu też dzisiaj, że dostanie, otrzyma też tą opinię prawną.
Mhm.
Przedtem były nasze zastrzeżenia zgłaszane przez, no, przez nas, na, naszych prawników. Natomiast no, to jest opinia Biura Analiz Sejmowych. No, to, to nie jest kancelaria, na którą ktoś płaci, która wykonuje komercyjnie i jest zobowiązana do, do realizowania jakiegoś zamówienia, no tylko to są obiektywni, obiektywni prawnicy najlepsi w Polsce, którzy po prostu badają sprawę zgodnie z orzecznictwem, zgodnie z ustawą, zgodnie z piśmiennictwem, e, w sposób spokojny, obiektywny i, i, i bez, absolutnie bezstronny.
Tak, wynajął.
No, pytań.
E, I, I chciałem jeszcze na to zwrócić uwagę, bo znaczy jeszcze raz podkreślić, bo wielokrotnie na tej sesji mówiliśmy, dlaczego, dlaczego to nie jest uchwała. E, oczywiście dlatego, że gdyby to była uchwała, to byłaby możliwość e, zwrócenia się do wojewody w sensie takim już zupełnie w pełni prawnym.
No musiała być do wojny.
Musiałaby iść do, musiałaby iść do wojewody. Poza tym e, byłaby możliwość, bez względu na, na decyzję wojewody, zaskarżania tej ustawy, tej uchwały w sądach i udowadniania takiej czy innej niezgodności z prawem, czy, czy, czy niesłuszności merytorycznej. Niestety ten wybieg, e, ten wybieg, który został zastosowany, no świadczy,
Zresztą przez wynajętą firmę prawniczą.
świadczy o tym, świadczy o tym, że tu nie ma czystych intencji, że nie chodzi tak naprawdę o to, żeby ten proces normalnie się odbył e, za przyzwoleniem społecznym, zgodnie z procedurami, e, tylko okazuje się, że oświadczenie Rady e, jest tutaj, e, ma być tym, co, co zastępuje uchwałę. Zresztą tu warto przypomnieć też głos pana przewodniczącego, bardzo bałamutny i kłamliwy, bardzo bałamutny i kłamliwy, pana przewodniczącego Dobkowskiego, byłego przewodniczącego Rady Miasta, no, radnego z ogromnym doświadczeniem, który stwierdził w sposób następujący, być może chcąc uspokoić swoich tych, którzy głosowali za tym oświadczeniem, że przecież to jest tylko takie wyrażenie naszej woli politycznej, żeby pan prezydent no, wiedział, że ma wśród nas poparcie. Tak mniej więcej swoją zdanie wypowiedział. Kłamał po prostu, dlatego że w tym momencie radni, tak naprawdę ci, którzy głosowali za, naruszyli prawo, bo z pełną świadomością podejmowali decyzję w nieuprawnionej do tego podstawie prawnej i formie prawnej.
Ja zwróciłem na to uwagę już na Komisji Gospodarki, kiedy przewodniczący Szewczyk zażądał przegłosowania tego, tekstu, tego oświadczenia. To zazwyczaj oświadczenia są przyjmowane albo przez aklamację, albo przez, w głosowaniu, ale nie mają żadnego uzasadnienia, bo same jak gdyby są, same się uzasadniają, prawda? Więc, więc tutaj był to typ, tryb dosyć, dosyć nietypowy, ponad, ponadstandardowy, a nawet można powiedzieć, że niezgodny ze statutem miasta. Wiemy, że pan wojewoda podjął pewne kroki, bo zażądał od przewodniczącego Rady Miasta dostarczenia protokołu sesji i całej dokumentacji związanej z tym oświadczeniem, a więc, a więc tutaj postępowanie dzięki zawiadomieniu pana posła będzie się toczyć i nadzór prawny będzie, będzie podjęty. Ale najważniejsze jest to, że była to ewidentna próba ominięcia procedur prawnych związanych z podejmowaniem uchwał o zarządzaniu mieniem wielkiej wartości i wybiegających poza zwykły, zwykły zarząd. Bo oczywiście pewne prawa zarówno kierownictwo spółki, jak i prezydent mają prawo podejmować, ale to, to są akty tak ważne i tak, tak kosztowne, że wybiegają poza zwykły zarząd i tutaj Rada Miasta musi wyrazić swoją opinię w formie uchwały.
Jeszcze, jeśli można, tak już tylko na sam koniec, na co panowie liczycie? Że jaki będzie teraz ruch prezydenta, Rady, bo państwo jakby no rzuciliście rękawice, więc co na to ma powiedzieć teraz prezydent? I jakie...
No pan, pan prezydent, wydaje mi się, że znaczy pan prezydent powinien uznać siłę prawa w Polsce, że w Polsce prawo obowiązuje, obowiązują ustawy. On jest najważniejszym urzędnikiem w Olsztynie, jest zobowiązany do przestrzegania ustaw, ustawy głównej, najważniejszej ustawy o samorządzie gminnym z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego, która jednoznacznie mówi, określa kompetencje zarówno Rady, jak i prezydenta. I tutaj się nic nie zmieniło. Pan prezydent, jeżeli dzisiaj podpisze, podpisze na walnym zgromadzeniu akty dotyczące podziału i, i ewentualnego przekazania, przekazania części majątku spółki, tak naprawdę łamie prawo z pełną tego świadomością, bo ja poinformowałem wczoraj, go zawiadomiłem, że na tej podstawie, którą chce to zrobić, nie ma do tego prawa. W związku z tym mam nadzieję, że, że uzna te argumenty i, i się z nich po prostu wycofa. No, akty notarialne można cofnąć, jest też taka forma. Natomiast Ja podkreślam, że i tutaj, jak Państwo widzą, jestem i będę w tym do końca konsekwentny, zrobię wszystko, żeby do tej operacji nie doszło, dlatego że ona jest szkodliwa, głęboko szkodliwa dla miasta, dla mieszkańców i obciąża naszych mieszkańców co najmniej kwotą miliarda złotych, niepotrzebnych, zupełnie niepotrzebnych wydatków, podkreślam, zupełnie niepotrzebnych wydatków, a w przyszłości e, tak naprawdę e, pozbawia przedstawicieli mieszkańców, czyli Rady Miasta, jakiegokolwiek wpływu na ceny energii, na jaki, jaka będzie dostarczana do mieszkańców.
Proszę Państwa, to tylko jeszcze y, dwa słowa. Tutaj jest, y, w, tej, w tym oświadczeniu jest mnóstwo takich haczyków i, i spraw drobnych, wydawało mi się, ale bardzo znaczących. Chociażby to, że tam połączono ten projekt energetyczny ze spalarnią. No nie wiem, czy społeczeństwo naszego miasta tak bez żadnych konsultacji wyraża zgodę na to, żeby wybudować na przedmieściach stolicy województwa spalarnię śmieci dla niemalże połowy regionu. Jest to w ogóle tendencja tego prezydenta i, i tej koalicji, żeby podejmować decyzje, a następnie próbować znaleźć dla nich uzasadnienie. Ja tak to, ja tak to traktuję. Bo podejmuje się decyzja, później nam się mówi, musimy podjąć pewne uchwały, bo tak, bo podjęliśmy decyzję i, i teraz już nie możemy się wycofać, bo zostały poniesione koszty.
Bo podjęliśmy już decyzję.
Albo uzasadnia się, że, że cztery lata temu zmieniliśmy strategię zaopatrywania Olsztyna w ciepło i na tej podstawie w tej chwili pan prezydent może już robić co chce, bo już Rada dała mu zgodę. Za chwilę będziemy mieli identyczne działania w stosunku do, do Śródmieścia, gdzie strategia, strategia Olsztyna uzasadnia praktycznie każde działanie.
No właśnie, nie, to chyba nie ten temat. <laughs> Proszę bardzo, Pani.
No właśnie, bo ja jeszcze chciałam zapytać, e, powiedzmy, że prezydent uzna, że jednak e, oświadczenie jest e, zgodne z prawem. No powiedzmy, to teraz krok należy do, do wojewody, żeby, żeby jeszcze raz e, tą, tą sprawę podjąć na sesji.
Znaczy tak, pan wojewoda poprosił o, o tę uchwałę, myślę, że dogłębnie ją zbada i oświadczenie, oświadczenie, przekażę mu też tą opinię, myślę, że będzie zaciągał innych opinii i jakąś, jakąś opinię swoją będzie musiał w tej sprawie wyrazić.
Oświadczenie.
Albo, natomiast na tym sprawa się kończy. Ja podkreślam, my analizujemy tą sytuację i będziemy różne kroki przedsięwzięli, żeby do tej transakcji nie dopuścić. Zaczynając od, od pana premiera i zaangażowania P I R-u, czyli Państwowych Inwestycji Rozwojowych, czyli tej spółki, która miałaby tutaj też jako udziałowiec funkcjonować. Przypominam, że padła taka deklaracja, że ten P I R ma się zaangażować na kwotę stu pięćdziesięciu milionów złotych i że jakaś podobna jakaś porozumienie, jakaś umowa została podpisana z tym. Poprosiłem o tą umowę pana prezydenta, pan prezydent jej nie ujawnia, więc jakby coraz bardziej pogrążamy się w takiej sytuacji, w której widzimy, że ktoś po prostu chce coś robić wbrew prawu, wbrew rozsądkowi i wbrew interesowi mieszkańców, bo to jest tak naprawdę w tym wszystkim najważniejsze i stosowne do tego działania będą bardzo różne podejmowane.
Czyli tak naprawdę wojewoda ma teraz głos.
Ma dużo do powiedzenia, jeżeli, jeżeli wypowie się, że, że, to, że to nie można w tej, w tej sposób w formie oświadczenia przyjmować, dysponować tak znaczącym majątkiem gminy, no to niewątpliwie będzie to kolejny krok, który pan prezydent będzie musiał jakiś odpowiedzieć i się na ten temat zastanowić. Będziemy informowali też, będziemy informowali też tych potencjalnych udziałowców, jest ich lista, o tym, że o tych opiniach, że ich działania, które, czy umowy podpisywane na, na mocy tego oświadczenia, o którym tutaj mówimy, że będziemy to w każdym momencie skarżyć, zastanawiać się, jak je unieważniać, jak im przeciwdziałać.
A prezydent będzie mógł, czy będzie musiał?
Nie,
No teoretycznie to zależy, jak, jak <laughs> to powie wojewoda. <laughs> Może być taka forma, że będzie musiał to cofnąć, albo, albo będzie musiał to inaczej, inaczej powiedzieć.
nie ukrywamy też, że liczymy bardzo na Państwa pośrednictwo w poinformowaniu społeczeństwa Olsztyna, że takie rzeczy się po prostu w Radzie Miasta dzieją, bo tak naprawdę to oni będą ponosić konsekwencje tych działań. Tak naprawdę to my wszyscy, którzy w którymś tam momencie jesteśmy podłączeni do, do, do M P E C-u, będziemy ponosić koszty. I proszę Państwa, te koszty są w tej chwili nieznane, naprawdę. To no, z dnia na dzień ja to śledzę na co dzień i raz się mówi o czterystu milionach, raz się mówi o, o siedmiuset, raz o miliardzie. No tak jakby to była czapka gruszek. Ludzie o tym nie wiedzą. Ja rozmawiam, usiłujemy dotrzeć do, do y, wszystkich mieszkańców i część ludzi tego, tego po prostu nie wie albo nie jest w stanie zrozumieć, bo to są naprawdę skomplikowane rzeczy, dlatego tutaj rola państwa jest nie do przecenienia.
I przepraszam, na zakończenie, o ile jeszcze nie będzie pytań, ale chciałem o jednej rzeczy podkreślić. Bardzo często pada taki mianowicie zarzut. No dobrze, a co w zamian? Otóż, yy, Szanowni Państwo, istnieją bardzo poważne opracowania, bardzo poważne ekspertyzy, które jasno mówią, że po to, żeby zapewnić mieszkańcom Olsztyna ciepło, po to, żeby też i spełnić wymogi ochrony środowiska, ochrony przyrody, nie potrzeba tak gigantycznej inwestycji. Wystarcza, wystarczające jest wykonanie inwestycji o kilkakrotnie niższych kosztach, które spełni dokładnie tę samą funkcję, bo nie jest celem Nie jest celem samorządu budowanie wielkich instalacji, nie jest celem budowanie elektrociepłowni. Zadaniem samorządu jest dostarczenie ciepła mieszkańcom po rozsądnej cenie. I nie trzeba do tego tak gigantycznej inwestycji, która obciąży mieszkańców.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Aha, to ten, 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 ten.